Proszę Państwa, muszę powiedzieć w ten sposób. Obrady jury trwały, nie przesadzam, do godziny 3 w nocy. Taką informację uzyskałem od członków jury. Była dosyć duża dyskusja, długa dyskusja nad tym, który zespół powinniśmy w sposób szczególny docenić i wyróżnić. Nawet zmieniono w pewnym sensie regulamin. Oprócz tego, że jest nagroda Grand Prix, przyznano dodatkową nagrodę, wyróżnienie dla jednego z festiwali. Ale bardzo duży, według opinii jury, poziom bardzo dobry, wysoki. Bardzo podkreślono pracę animatorów i instruktorów teatru, którzy potrafią z tymi ludźmi pracować. Dużą chęć młodych ludzi do realizacji tego, co jest przygotowane, co jest planowane. Oczywiście z pewną dozą dziecięcej fantazji, dziecięcej innowacji, ale również i talentu, co było podkreślane. Cieszymy się bardzo, że mimo tak daleko położenia Suwałk, gdzieś na krańcu Polski, mamy duże zainteresowanie festiwalem i co trzeba podkreślić, dużo pracy przed jego rozpoczęciem, czyli na etapie eliminacji teatrów, które przyjeżdżają.
Trzymajcie się burtu, trzymajcie się burtu, trzymajcie się.
Uwaga, uwaga! Uwaga, uwaga, rybniczanie i rybniczanki, posłuchajcie, za co dostaliście Grand Prix. Dostaliście za spektakl Maskarada, w szczególności za dojrzałość, spójność wypowiedzi, zespołowość i dialog na scenie, a także interesujące wykorzystanie środków scenicznych, czytelność formy oraz za elektryzujące oddziaływanie na widza. Elektryzujący rybniczanie i rybniczanki, Grand Prix!